Chcieliśmy y, przyjść sobie tylko po prostu do lasku, ale usłyszeliśmy jakieś dźwięki.
No, ale słyszymy klauna chyba.
No.
Nie wiem. Nie słychać chyba tego, ale naprawdę. O nie, słuchaj, słuchaj. On tu jest, on tu jest. Ej, co to jest takie czerwone tam?
Ej.
Ej. Ja mogę... Co to? Ej. Ej, widzicie to?
To wo- worek?
Widzicie? Nie, to... To klaun jest.
Ale worek.
A nie, nie, nie. Ej, to jest jego bluzka. A on tu jest... On tu jest gdzieś. Bo go słychać.
Ej, czekaj, chodźmy zobaczyć ten worek, czekaj.
Dworek?
Ja zobaczę ten worek.
Ale... Czekaj, on nam mi chyba nic nie zrobi teraz.
Nie, czekaj, tu, czekaj, tu. Tu, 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 nie idź, nie idź, nie idź. Ej. Idźmy stąd, idźmy stąd.
Ej, tam jest klaun. Ej, poczekaj, ucichło chyba.
Ej, ja nie mogę biegać.
O, o, bo ty nie masz jednej ręki.
Stary.
Co?
Tam było normalnie ciało.
To? Ale, ale...
Nie miało ręki, nie miało kończyn.
Ej, ale... Ej, a może jak ty się tak zamienisz w te... I ty będziesz tą... Tą, co ty tam widziałeś, te bez kończyn.
Ej, nie, bo to był człowiek martwy.
No tak, ale może to przez klauna. Może tu jest klaun, baza klauna. Więc może to samo z tobą się stanie.
Nie.
Nie? Ale co nie?
Stary.
Co?
Miałem kiedyś takiego kolegę i to właśnie wyglądało, jakby to był ten kolega.
Co? Nie wiem. Czekaj. Ej, ej, a ty pamiętasz, jak my nie mogliśmy pokazywać na klauna?
No.
Dlaczego my możemy teraz? Może on ma twoją rękę? I dlatego możemy. Co nie?
A może po prostu chce? Może weź...
A może on...
Może...
No bo, no bo nam...
A może to jest jakaś gra?
Ej, no właśnie, ale jak my...
Żeby odzyskać moją rękę, trzeba może coś zrobić.
No ej, ale jakby... My, kiedyś tam...
Ej.
My kiedyś tam, co nie?
No.
Poka- jak był na silosy.
Ej, znowu mam te czerwone buty.
O, o nie. Ale... No bo klaun tu jest, to masz czerwone. Ale jak byliśmy tam koło silosów, to jak my pokazywaliśmy kamerą, to coś przerwało. Ej, to, zo- to zobaczmy, czy teraz.
Dobra, ale czy on tam jest?
Ej, widzowie, coś przerwało, no bo pokazywaliśmy chyba na klauna, ale tam jest chyba skarpeta?
Chodź, idziemy.
Ale co ona tu robi?
Właśnie, ej, to jest kolejna ofiara?
Ej, a dlaczego to jest czerwona? Co?
Ej.
Dlaczego to jest czerwone?
Jakieś Mikołajki.
Co?
Bałwanki jakieś.
No, ej, co tu może? Może coś tu zjadło kogoś. Może klaun?
Co nie?
Ej, czekaj, co? Czekaj.
Ej, ej.
A jak to jest jakaś gra?
Właśnie. I to się tak naprawdę nie stało. Co nie?
Ale jest możliwe, że się stało, żeby odzyskać moją rękę.
No. Mhm. Musimy coś zrobić dla klauna.
No.
Dla klauna.
O!
Ale to chyba nic nie ma więcej. Ale nie wiadomo jeszcze. Ale nie, ja tu nic nie widzę oprócz tej skarpety.
Boli mnie ta ręka jak coś, jak ten.
No wiem, wiem, bolicie.
Nie mogę tego szyć.
No, to chyba idziemy tego kończyć, nie?
Nie, ponagrywajmy jeszcze trochę, stary.
Dobra.
Klaun mnie wzywa do siebie.
Jak to klaun cię wzywa do siebie?
Czekaj tu.
Ej, bo jakość jest taka... Jakość. Ej, jakość się nie chce poprawić. O, da się, da się.
Czekaj tu. Odwróć kamerę i klaun mówi, żebyśmy nie nagrywali.
Ej, no to ja...
Ale nie nagrywaj, ale tak.
Aha, no. Dobra, musimy udawać. Ej, ja będę udawał, że, że ja nie nagrywam, dobra. Co?
Klaun uciekł, ale mam rękę.
Masz rękę?
Co jest?
Ej, co?
Dziwne.
Dziwne. Ale, ale masz rękę.
Ale pani jest cała posinieczona i tu są jakieś ślady.
No, a poczekaj, pokaż widzom.
Tu są jakieś ślady.
No.
Tu są jakieś ślady.
No.
Ale jest!
No i no jest.
To jest.
Dobrze.
Tylko że nie wiem, czy to nie jest sztuczna ręka, bo tylko taką mogę nią ruszać.
To?
No.
Hmm.
Gdzie idziemy?
Nie wiem, no pójdziemy tam może i już kończymy, co?
Dawaj do ganku. Nie dawaj do ganku.
Do ganku?
Czuję, że on tu gdzieś jest.
Ej, to możemy uciekać w razie czego.
No bo już mam rękę, bo... Kurde.
No. Co?
Jest tam.
Ej, no. Ej, on się musiał przeteleportować.
Albo że jest szybki.
No. Może przeskoczył ten murek. I tu jest murek na gdzieś tak z pięć metrów.
To po co? Ej, czekaj, może coś mi się da z tą ręką zrobić, żeby ją naprostować.
No tak.
Czekaj, stary. Trzeba to wszystko robić.
Mhm.
Ej, już normalnie mogę.
Dobra, lecimy.
Wiedziałem, że to pomoże.
No. I teraz lecimy. Nie, dawaj nie do gangu, tylko może...
Co to jest? Ale to było w poprzednim chyba odcinku.
No.
Albo kiedy, kiedyś to było chyba. Jak my tam nagrywaliśmy coś z tym klaunem.
To maskę to... Co mówili, że maska? Jakaś gazowa.
Ej, no. Tak. To, to gdzie wchodziliśmy do lasku tam.
No dawaj do gangu może, co?
No. Do gangu, do gangu ja mówię. Chodź, chodź, chodź.
To tu mam rękę.
No.
A ja myślałem, że to jest z początku sztuczna ręka.
No.
Ale dalej mnie tutaj boli, gdzie nie wiem skąd.
Czekaj, ja będę pierwszy szedł, bo widzowie cię nie słyszą jakby.
No bo ja myślałem, że to z początku jest taka... No jak to się nazywa?
Sztuczna ręka.
Sztuczna ręka.
No.
No. Czekaj.
Co?
Klan mnie znowu wyzywa.
To ja to może poczekam.
Poczekaj, co ja mam teraz zrobić? Chodzimy się może do ganku ukryć.
No.
Co? Tam jest w tamtym małym oknie, widzisz go?
No. On się musiał przeteleportować.
A my będziemy pokazywali, to przerywa.
No właśnie. Ej, to może chodźmy tam, tam do bazy.
Nie, bo tam przecież on tu jest, jeszcze koło szopy.
Ej, do komórki.
Nie, do ganku. Tam normalnie to można zamknąć.
A to jest na kłódkę.
Dobra, tam. A klauny i tak są głupie, i tak tylko tam to od środka da się otworzyć.
Ej, no właśnie. Bo ogólnie klauny są głupie. A to, a to spoko nawet, nie?
Chodź.
Ej, co będzie kot?
A nie bolała ta ręka.
A już, a już się nie boli?
Znaczy... Boli mnie, ale tu. Ej, co to tam jest za kartka?
Jaka?
Czekaj, czekaj, ja ją przeczytam. Czekaj, czekaj.
Ale jaka, jaka, jaka?
Stój tu, stój tu, stój tu.
Mhm.
To gdzie ona była? A czekaj, czekaj, czekaj.
Nie było tu żadnej karty.
Tu jest. Nie pokazuj, stary.
Aha, bo to...
Ja tu muszę przeczytać.
Mhm. To nie pokazuję tej kamery, bo to jest...
Ja ci czytam. To osoba od klauna, stary. To jest napisane?
Poczekaj, coś... Ej! Ej, chyba coś przerywa, no, nie wiem.
To jest ostrzeżenie.
Bo, bo jakaś dziwna jakoś... I patrz, i patrz!
Ej, który dzisiaj dzień? Który dzisiaj dzień?
Nie wiem, ale coś przerywa!
To jest napisane, widzowie, że ogłoszenie od klauna.
No.
Jest tu du- dużo uśmiechów, jest to poplamione krwią.
No.
Są jakieś wgniecie, wgniecenia.
Mhm.
I tu jest napisane dnia, dopóki do dnia dwunastego ósmego dwa tysiące dwudziestego czwartego, który jest, wypada jutro,
Mhm.
jest Takie zadanie od klauna.
No.
Musicie wykonać zadanie znaleźć pięć czerwonych rzeczy, które widzieliście.
Mhm. No.
I musicie te wszystkie rzeczy położyć koło czerwonej kurtki,
Mhm.
która jest w lasku. <laughs>
Co?
Tak tam było napisane.
Aha.
Co teraz z tym?
No nie wiem, chyba kończymy już, nie?
Nie, dawaj, dawaj, jeszcze. Może coś tu jeszcze jest.
Jeszcze, jeszcze? Może jakieś...
Ej, futro.
No.
Ej, nie, bo to chyba koty są.
No tak. No tak, to są koty. No sobie tu mieszkali i niech sobie mieszkają.
Dobra, szkoda. A dobrze, że odzyskałem ten. Czekaj. Ej, chodźmy może tam do tamtego lasku, stary.
Do tamtego lasku?
No.
Dobra.
Pamiętasz, że tam w tamtym było jedno krzesło, tylko tam była jakaś lina.
No.
Tam, gdzie byliśmy.
Hmm.
Kiedyś co, szukaliśmy tam rzeczy. Ej, tam klaun więził takiego tamtego typa, co tam był?
No właśnie. Taka linka, którą chciałeś się przywiązywać. Co nie?
No.
A my byliśmy we... Co? Co? Ja tu nie pokazuję, bo tego po przerwie. Co, co, co?
Zamykamy się w zamku i idziemy stąd.
No.
Kurde. Będziemy jeszcze dzisiaj musieli poszukać tych tych, bo mamy jeszcze jeden dzień.
No właśnie. Czekaj, którego to było?
Dwunastego.
Dobra, to do dwunastego.
A który jest teraz naprawdę?
No to jedy, jedenasty jest. jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Czerwone rzeczy musimy je dać koło tamtej bluzy.
Tak. No, tam jest jakaś czerwona, to, to krzesełko, ale to jest chyba kogoś, nie? To może... To nie jest chyba klauna, to. To, to, to. Ale... Pięć czerwonych rzeczy, kurde.
Albo tam jest takie rzeczy, tam są, nie? I tam może być coś.
No, tam może coś... No.
A jak wykonamy może te zadania, tą grę, to może już klaun przestanie nas nękać.
No tak. Ej, to może zrobimy osobny z tego odcinek.
Nie, dawaj teraz. Albo... Ej, dzisiaj weźmiemy te wszystkie rzeczy.
No. No.
Z- poszukamy ich.
Ej, tam jest klaun na górce.
Klaun?
No serio.
Chcieliśmy się z wami pożegnać. Ej, klaun tam jest.
No.
Chcieliśmy wam jeszcze szybko tylko powiedzieć, żebyście zasubskrybowali ten kanał i zalajkowali ten odcinek i wszystkie odcinki, jeżeli nie oglądaliście.
No. No. I jesz- jeszcze jak będziemy...
I, i dzisiaj jeszcze wleci odcinek.
No, gdzie będziemy te pięć rzeczy czerwonych zebrać.
Tak.
A my uciekamy, nara.